Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Dzisiaj w audycji kulinarnej ciasto kawowe z krówkami, czekoladą i bitą śmietaną. Krówki powstały w Polsce w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Za ich ojca uważa się Feliksa Pomorskiego, który zaczął produkować je w Poznaniu, a później przeniósł firmę do Milanówka koło Warszawy. Nazwa krówka pochodzi zarówno od mleka, które jest głównym składnikiem, jak i od grafiki krowy, często obecnej na opakowaniach. Istnieją dwa główne rodzaje krówek, ciągnące się i kruche. I zarówno jedne, jak i drugie mają swoich zwolenników. Ciągnące się, czyli świeże, są miękkie i elastyczne. Po pewnym czasie krówki twardnieją, stają się kruche od zewnątrz i zachowują mniej lub bardziej płynny środek. Kruche z zewnątrz, ciągnące w środku. Te są najbardziej klasyczne. No i można przyjąć tutaj zasadę, że im świeższe, tym bardziej ciągnące, a im starsze, tym bardziej kruche, ale jeżeli są starsze, wcale nie oznacza, że są gorsze. Tradycyjna krówka zawiera tylko cztery składniki. Są to mleko, cukier, masło i śmietana. To prostota, ale wymaga precyzji w przygotowaniu. Choć jest to polski cukierek, nasza polska krówka eksportowana jest na cały świat, na przykład do U S A, do Kanady, Japonii, a także Emiratów Arabskich. Największa krówka świata została przygotowana w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w Milanówku, który jest symboliczną stolicą krówek. Krówka ważyła dwieście osiemdziesiąt pięć kilogramów i miała ponad dwa metry długości. Rekord oczywiście trafił do Księgi Rekordów. Oprócz tego mamy też zanotowany najdłuższy łańcuch z krówek. Ten wykonano dwa lata później, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Z okazji Święta Miasta, um, oczywiście chodzi również o Milanówek. Ten łańcuch z krówek składał się z ponad piętnastu tysięcy cukierków ułożonych w jeden ciąg. I ten ciąg miał ponad kilometr i dwieście metrów długości. Polska krówka często trafia do pakietów promocyjnych, czy to w ambasadach, czy też na targach albo wydarzeniach międzynarodowych, jako symbol rodzimej tradycji. Krówki to też popularne cukierki z nadrukiem na ślubach, chrzcinach, a nawet w kampaniach politycznych. Zamiast logo producenta pojawiają się czy to imiona pary młodej, czy też logo firmy albo hasło kampanii. Krówka popularna na całym świecie. Dzisiaj z zastosowaniem właśnie tych cukierków proponuję Państwu ciasto kawowe z krówkami, czekoladą i bitą śmietaną. Składniki podane są na blaszkę o wymiarach dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry, ewentualnie na tortownicę o średnicy dwudziestu czterech centymetrów. Zaczynamy od spodu herbatnikowego. Do jego przygotowania potrzebne są nam herbatniki, dowolne, ale najlepiej maślane, dwieście gramów.
I kolejny składnik to roztopione masło osiemdziesiąt gramów. Powtarzam składniki spodu: dwieście gramów herbatników, najlepiej maślanych, osiemdziesiąt gramów masła roztopionego. To były składniki spodu. Teraz czas na masę krówkowo-kawową. Do jej przygotowania będą nam potrzebne krówki. I tutaj najlepiej ciągnące, ale jeżeli mamy kruche, no w ogóle się tym nie martwmy, te też będą bardzo dobrze nadawały się do naszej masy. trzysta gramów krówek będzie nam potrzebne. Kolejny składnik to dwieście mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, jedna łyżeczka kawy rozpuszczalnej, chodzi o kawę instant, i pięćdziesiąt gramów masła. Powtarzam składniki masy krówkowo-kawowej: trzysta gramów krówek, najlepiej ciągnących, ale kruche też mogą być, dwieście mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, jedna łyżeczka kawy rozpuszczalnej i pięćdziesiąt gramów masła. To była masa krówkowo-kawowa, czas na warstwę czekoladową. sto pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady, sto mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej. Warstwa czekoladowa, tylko dwa składniki, sto pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady i sto mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej. Bita śmietana. Składniki. trzysta mililitrów śmietanki i tutaj może być śmietanka trzydziestosześcio bądź trzydziestoprocentowej, dobrze schłodzonej, dwie łyżki cukru pudru i opcjonalnie jedna łyżeczka żelatyny, jeżeli chcemy, żeby bita śmietana była sztywniejsza. Powtarzam składniki bitej śmietany: trzysta mililitrów śmietanki trzydziesto bądź trzydziestosześcioprocentowej, dobrze schłodzonej, dwie łyżki cukru pudru i opcjonalnie jedna łyżeczka żelatyny dla większej trwałości bitej śmietany. Dodatki, one też są ważne, posłużą nam i dla wzbogacenia smaku, i do dekoracji. Starta czekolada, może być gorzka, mleczna, nawet biała. Pokruszone krówki, i tutaj już kruche lepiej się sprawdzą. Kakao do oprószenia. Opcjonalnie ziarna kawy, które możemy delikatnie podprażyć na patelni, żeby jeszcze wydobyć z nich więcej aromatu. I karmelowy sos, łatwo dostępny w sklepie spożywczym, gotowiec, chociaż możemy też przygotować sami, ale dzisiaj przepisu na karmelowy sos nie będę Państwu podawać. Dodatki, powtarzam, starta czekolada, gorzka, mleczna bądź biała, pokruszone kruche krówki, kakao do oprószenia, mogą być też ziarna kawy i karmelowy sos. Zabieramy się za przygotowanie i rozpoczynamy od herbatnikowego spodu. Herbatniki miksujemy na drobno, mieszamy z roztopionym masłem, wykładamy dno formy, która powinna być też wcześniej wyłożona papierem do pieczenia, dociskamy naszą masę herbatnikową i wstawiamy do lodówki. W tym czasie przygotowujemy masę krówkowo-kawową. Krówki kroimy albo też dzielimy na mniejsze kawałki, bo jak będą mocno ciągnące, będzie ciężko je kroić. W rondelku podgrzewamy śmietankę razem z masłem i krówkami. Mieszamy, aż wszystko się rozpuści. Następnie wsypujemy kawę instant, dokładnie mieszamy, gotujemy kilka minut na małym ogniu do zgęstnienia masy. Po zagotowaniu i po takim chwilowym gotowaniu odstawiamy naszą masę na chwilę do lekkiego przestudzenia, a następnie wylewamy na schłodzony ciasteczkowy spód. I po tym czasie wstawiamy jeszcze do lodówki na trzydzieści minut, minimum trzydzieści minut, jeżeli więcej to nawet lepiej, bo nasza masa krówkowa powinna ładnie stężeć. Warstwa czekoladowa. Przygotowanie. Śmietankę podgrzewamy do prawie wrzenia i zdejmujemy z ognia. Dodajemy połamaną czekoladę, mieszamy do uzyskania gładkiej masy. Wylewamy na zastygniętą warstwę krówkową i znowu schładzamy przez minimum trzydzieści do sześćdziesięciu minut. Bita śmietana to już prawie ostatnia warstwa. Ubijamy śmietankę, która ma być dobrze schłodzona razem z cukrem pudrem na sztywno, a opcjonalnie, jeżeli chcą Państwo jeszcze dodać większej trwałości tej bitej śmietanie, możemy dodać rozpuszczoną wcześniej i przestudzoną żelatynę dla stabilności. Bitą śmietanę wykładamy na ciasto, wyrównujemy, no i możemy zająć się dekoracją. Posypujemy startą czekoladą, pokruszonymi kruchymi krówkami, oprószamy kakao lub dekorujemy też ziarnami kawy czy sosem karmelowym. I wstawiamy jeszcze raz do lodówki, ale teraz już na dłużej, bo dwie trzy godziny to minimum, a najlepiej na całą noc. Życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to ciasto kawowe z krówkami, czekoladą i bitą śmietaną.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.